Lokalne S E O to optymalizacja strony pod użytkowników z Twojej okolicy. Pomaga firmom być widocznym w lokalnych wynikach Google. Dla firm stacjonarnych, lokalnych usługodawców i sieci sklepów lokalne S E O zwiększa ich widoczność i liczbę klientów. Więcej lokalnego ruchu, większe zaufanie dzięki opiniom i więcej telefonów oraz zapytań od klientów z okolicy. Zadbaj o spójne dane N A P i używaj nazw miejscowości w tytułach i metaopisach. Lokalne S E O zaczyna się od profilu Google. Dzięki niemu Twoja firma pojawia się w mapach Google i wynikach wyszukiwania. Zaloguj się, podaj nazwę, kategorię, adres, dane kontaktowe i zweryfikuj profil. To proste i bezpłatne. Dodaj zdjęcia, opisy, pytania i odpowiedzi, atrybuty i godziny otwarcia. Zachęcaj klientów do recenzji. Regularnie aktualizuj informacje, publikuj posty i odpowiadaj na opinie. To buduje wiarygodność. To linki z portali miejskich, blogów czy partnerów wzmacniają pozycję Twojej firmy lokalnie. To wzmianki zawierające nazwę firmy, adres i numer telefonu, nawet bez linku mają wartość S E O. Dodaj firmę do katalogów lokalnych, serwisów miejskich, izb handlowych i mediów lokalnych. Sprawdź, czy dane N A P są identyczne w każdej bazie. To ważne dla Google. Opinie w Google mają wpływ na lokalne pozycje. Im więcej dobrych opinii, tym lepiej. Najważniejsze są opinie w Google, ale liczą się też Facebook, Booksy, Yelp i Twoja strona. Poproś po usłudze, wyślij link e-mailem lub użyj Q R kodu. Ułatw klientowi zostawienie recenzji. Google może ukarać za fałszywe recenzje. Zamiast tego odpowiadaj na każdą, zwłaszcza negatywną. Umieszczaj nazwę miasta w nagłówkach, metatagach i treści. Twórz podstrony dla różnych lokalizacji. Użyj narzędzi jak Senuto, Ubersuggest czy Google Planner. Wpisz na przykład dentysta Kraków lub fryzjer Wola. Treść musi być naturalna i odpowiadać na lokalne pytania, na przykład gdzie zaparkować przy klinice. Lokalne S E O zwiększa Twoją widoczność w okolicy, przyciąga klientów i buduje zaufanie do Twojej marki.